Sezon dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty rok rozpoczął trzeciego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przegranym zero dwa meczem o Superpuchar Niemiec z Borussią Dortmund sto siedemdziesiąt pięć. szesnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zdobył dwie bramki, zapewniając drużynie remis w meczu pierwszej kolejki Bundesligi z Herthą B S C dwa dwa sto siedemdziesiąt sześć. dwudziestego dziewiątego sierpnia przedłużył umowę z Bayernem Monachium do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego sto siedemdziesiąt siedem. osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w wygranym meczu i kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów z Crveną Zvezdą Belgrad trzy zero zdobył swoją dwieście bramkę w barwach Bayernu Monachium. Oprócz niego tę barierę przekroczyło tylko dwóch zawodników, Gerd Müller pięćset osiem oraz Karl-Heinz Rummenigge dwieście siedemnaście sto siedemdziesiąt osiem. dwudziestego ósmego września zdobył bramkę w wygranym trzy dwa meczu szóstej kolejki Bundesligi z S C Paderborn zero siedem, zostając pierwszym zawodnikiem w historii Bundesligi, który w pierwszych sześciu kolejkach strzelił dziesięć goli sto siedemdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt. Został też pierwszym zawodnikiem w historii Bayernu Monachium, który strzelał gole w każdym z sześciu pierwszych spotkań sezonu Bundesligi sto osiemdziesiąt jeden. Robert Lewandowski, dwa tysiące dziewiętnasty rok. pierwszego października roku dwa tysiące dziewiętnastego zdobył dwie bramki w wygranym meczu drugiej kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów z Tottenhamem Hotspur siedem dwa, zrównując się z Ruudem van Nistelrooyem w klasyfikacji strzeleckiej Ligi Mistrzów i zarazem awansując na piąte miejsce z pięćdziesiąt sześć golami w tych rozgrywkach. piątego października, w przegranym meczu siódmej kolejki Bundesligi z T S G tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć Hoffenheim jeden dwa, zdobył swoją dwieście trzynaście bramkę w Bundeslidze, dzięki czemu awansował na czwarte miejsce w klasyfikacji strzelców wszechczasów Bundesligi, zrównując się z Manfredem Burgsmüllerem. dziewiętnastego października, w meczu ósmej kolejki Bundesligi z F C Augsburg dwa dwa, zdobył swoją dwieście czternaście bramkę w Bundeslidze, dzięki czemu pozostał samodzielnie na czwartym miejscu w klasyfikacji strzelców wszechczasów Bundesligi, a także wyrównał dwa rekordy, zrównał się z Karstenem Janskerem, który jako jedyny piłkarz w historii Bayernu Monachium zdobył przynajmniej jedną bramkę w jedenastu meczach z rzędu, oraz wyrównał rekord Pierre-Emericka Aubameyanga, który w sezonie dwa tysiące czternasty i dwa tysiące piętnasty rok strzelał gole w każdej z pierwszych ośmiu pierwszych kolejek Bundesligi.
dziewiątego listopada, w wygranym meczu jedenastej kolejki Bundesligi z Borussią Dortmund cztery zero, zdobył dwie bramki, bijąc pięćdziesięcioletni rekord Gerda Mullera, który w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy i tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok jako pierwszy zawodnik w historii zdobywał bramki w pierwszych jedenastu kolejkach Bundesligi, piętnaście goli w jedenastu meczach. Lewandowski na tym etapie rozgrywek zdobył szesnaście goli w jedenastu meczach. dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, w wygranym meczu V kolejki fazy grupowej Ligi Mistrzów z Crveną Zvezdą sześć zero, Lewandowski zdobył cztery bramki i awansował na piąte miejsce w klasyfikacji strzelców wszechczasów Ligi Mistrzów. Były to również najszybszej strzelone cztery bramki historii rozgrywek. Polakowi zajęło to czternaście minut i trzydzieści jeden sekund, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem. Z dorobkiem czterdziestu pięciu goli został wówczas najskuteczniejszym zawodnikiem Bayernu Monachium w Lidze Mistrzów, a także stał się drugim piłkarzem w historii tych rozgrywek, który zdobył dwukrotnie cztery gole w jednym spotkaniu. drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zajął ósmą miejsce w plebiscycie Złotej Piłki, zdobywszy czterdzieści cztery P K T. Podczas uroczystej gali plebiscytu, odbywającej się w paryskim Teatrze Châtelet, zasiadł w pierwszym rzędzie obok Lionela Messiego oraz Virgila van Dijka i wręczył Alissonowi Beckerowi trofeum Lwa Jaszyna, nagrodę dla najlepszego bramkarza dwa tysiące dziewiętnastego roku, czternastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W wygranym meczu piętnastej kolejki Bundesligi z Werderem Brema sześć jeden zdobył dwie bramki, zrównując się z Juppem Heynckesem na trzecim miejscu w klasyfikacji strzelców wszechczasów Bundesligi z dwustu dwudziestu golami. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, w wygranym meczu dziewiętnastej kolejki Bundesligi z F C Schalke zero cztery, pięć zero, zdobył bramkę, zostając pierwszym zawodnikiem w historii Bundesligi, który strzelał gole w dziewięciu meczach z rzędu przeciwko F C Schalke zero cztery, a także wyrównał pięćdziesięcioletni rekord Bundesligi, zostając drugim zawodnikiem w historii tych rozgrywek po Klausie Fischerze, który w latach dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć dziewiętnaście siedemdziesiąt cztery strzelał gole w dziewięciu meczach z rzędu jednemu klubowi, z V F B Stuttgart. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku zdobył bramkę oraz zaliczył dwie asysty w rozgrywanym na Stamford Bridge, wygranym meczu jedna ósma finału Ligi Mistrzów z Chelsea, trzy zero. Podczas tego spotkania doznał kontuzji kolana, która wyłączyła go z gry na miesiąc. Do gry powrócił siedemnastego maja, po przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście, w meczu dwudziestej szóstej kolejki Bundesligi przeciwko Unionowi Berlin.
Rozegrał w tym meczu dziewięćdziesiąt minut i zdobył bramkę z rzutu karnego. W następnej kolejce zdobył bramkę w meczu z Eintrachtem Frankfurt, przyczyniając się do wygranej Bayernu pięć dwa, sto dziewięćdziesiąt trzy. trzydziestego maja strzelił dwie bramki w meczu z Fortuną Düsseldorf. szóstego czerwca w ligowym meczu z Bayerem Leverkusen uzyskał kolejne trafienie, zdobywając swoją trzydziestą bramkę w sezonie, jako pierwszy piłkarz spośród pięciu najlepszych europejskich lig. szesnastego czerwca zdobył zwycięską bramkę w meczu z Werderem Brema jeden zero, co pozwoliło Bayernowi na zapewnienie sobie tytułu mistrzowskiego na dwie kolejki przed końcem rozgrywek. Był to trzydziesty tytuł mistrzowski Bayernu, a ósmy w karierze i sześciu z rzędu Lewandowskiego. dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w meczu z S C Freiburg zdobył swoje trzydzieste drugie i trzydzieści trzy trafienie w sezonie, bijąc rekord należący do Pierre-Emericka Aubameyanga i tym samym zostając najlepszym obcokrajowcem pod względem liczby zdobytych bramek w jednym sezonie Bundesligi, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. dwudziestego siódmego czerwca zdobył bramkę z wygranym cztery zero meczu z V F L Wolfsburg i, notując trzydzieści cztery trafienia, po raz piąty w karierze zdobył tytuł króla strzelców Bundesligi dwieście. Klubowe rozgrywki ligowe zakończył również jako lider klasyfikacji Europejskiego Złotego Buta. czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego roku strzelił dwie bramki w meczu finałowym przeciwko Eintrachtowi Frankfurt cztery dwa, wraz z Bayernem zdobył tym samym Puchar Niemiec. Z dorobkiem sześciu goli jako pierwszy zawodnik w historii, po raz piąty w karierze został królem strzelców Pucharu Niemiec.